W mieście Sanoku, jak sądzę, wszystkie działania w przeciągu ostatnich kilku, co najmniej kilkunastu latach skierowane są na to, aby to, co nie tylko wymyśliła Unia Europejska, ale to, co wymyśliła cywilizacyjna odpowiedzialność człowieka, a więc zrównoważenie rozwoju gospodarczego, zrównoważenie rozwoju w ogóle w oparciu o poszanowanie przyrody, poszanowanie środowiska naturalnego. Nie może być inaczej w Sanoku, bo jesteśmy jednym z punktów na mapie, a to punkty budują jakąś określoną geografię, czy polityczną, czy fizyczną. Tu w Sanoku rocznie wydajemy duże pieniądze na to, aby te działania przeobrazić w konkretne, wymierne efekty. I już w latach dziewięćdziesiątych byliśmy jednym z pierwszych samorządów w Polsce, który zlikwidował w samym tylko Śródmieściu kilkaset palenisk, domowych palenisk opalanych węglem, opalanych drzewem. System ogrzewania był, został zmieniony w oparciu o centralne ogrzewanie pochodzące z dwóch dużych ciepłowni. Z ciepłowni Kiczury i z ciepłowni Stomilowskiej. Wreszcie same działania proekologiczne samorządu to konieczność budowania oczyszczalni ścieków i to stało się w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Natomiast późniejsze działania były skierowane na wszystkie te działania, które musieliśmy dostosować do działań zmierzających do wejścia do Unii Europejskiej. Nie tylko polskie prawo musiało dostosowane być do prawa unijnego, ale też konkretne, wymierne efekty. Dostaliśmy po kilka, a w niektórych przypadkach kilkanaście lat tak zwanych okresów przejściowych w gospodarce śmieciowej, w gospodarce wodnej, kanalizacyjnej, w rzucie nieczystości i tak dalej, i tak dalej. I do tego musieliśmy się wszyscy przygotowywać. Do tego obligowały nas krajowe przepisy i, i przepisy właśnie unijne. Dzisiaj jesteśmy samorządem w Polsce, który zostaje wyróżniany za działania właśnie związane z proekologią, z działaniami proekologicznymi. Miasto jest wyróżnione w Narodowym Konkursie Ekologicznym, jest partnerem polskiej ekologii, jest mecenasem polskiej ekologii, a wreszcie fundusze, które tutaj ściągamy na konkretne działania proekologiczne, są olbrzymie. Bo na przykład teraz wielka inwestycja, którą realizujemy, największa inwestycja komunalna, rzec można, wszechczasów w Sanoku, w wartości około stu trzydziestu milionów złotych, modernizacja oczyszczalni ścieków ujęcia wody, dostała wielkie wsparcie unijne z Funduszu Spójności w wartości kilkudziesięciu milionów złotych, około siedemdziesięciu milionów złotych. Więc zdecydowanie można powiedzieć, że bardzo nam zależy na tym, aby nie tylko na pokaz, ale konkretnymi działaniami dostosować miasto Sanok do miejsca, w którym geograficznie się znajduje, a więc miejsca bardzo wartościowego przyrodniczo, bo ten zakątek Polski jest jak wiadomo, yy, związany z ekologią, dlatego że ma bardzo duże atut, atuty przyrodnicze, atuty środowiskowe i my, no, stosunkowo duże miasto średniej wielkości, chcąc yy, zminimalizować oddziaływanie zewnętrzne, musimy zrobić wszystko, aby to po prostu dostosować. Dzisiaj, kiedy kończymy już oczyszczalnię ścieków i ujęcie wody, modernizację tych obiektów, yy, od jesieni sanoczanie będą mogli odkręcić kurek przysłowiowy w domu i pić tą wodę. I takich działań, nie tylko w gospodarce wodnej i ściekowej, mamy wiele. Kilka lat temu wprowadziliśmy wspólnie z Funduszem Norweskim, z naszym partnerem, miastem Inderøy w Norwegii, program, który kontynuowany był przez dwa lata, a który miał przyzwyczaić, zmienić myślenie i dostosować cywilizacyjną potrzebę odpowiedzialności wśród młodych ludzi i wśród w ogóle sanoczan do gospodarki śmieciowej. Polska dalej jest pewnie, jeżeli nie na szarym końcu, to w, końców, w końcówce wszelkich tabel związanych z odzyskiem materiałów wtórnych, surowców wtórnych. I właśnie tego typu programy, jak program EkoSanok, był poświęcony temu, aby pokazać, że nie tylko kilka czy kilkanaście procent surowców wtórnych powinno być odzyskiwane, ale wzorem Norwegów na przykład kilkadziesiąt, około osiemdziesiąt i więcej. Do tego nam jeszcze daleko, a temu służył właśnie program EkoSanok, który wprowadzaliśmy przez dwa lata. Sanok to miasto, w którym nie najgorzej i tak było w stosunku do wszelkich krajowych statystyk, ponieważ odzyskiwaliśmy przed programem EkoSanok w granicach dwudziestu trzech procent surowców wtórnych. Dzisiaj to się musi zdecydowanie zmienić. Śmieci będą kosztować w zależności od tego, jaki będzie ten rodzaj śmieci. To muszą zrozumieć i mieszkańcy miasta, miasta X czy miasta Y, generalnie w Polsce, bo jesteśmy narodem i państwem, który nie tylko musi głosić swoją odpowiedzialność cywilizacyjną, ale konkretnymi działaniami pokazywać, że stać nas na to i to potrafimy. Te wszystkie kraje, które y, mają dobre wskaźniki proekologiczne w odzyskiwaniu surowców wtórnych, uczyły się tego znacznie wcześniej. Bo to, aby odzyskiwać kilkadziesiąt procent surowców wtórnych ze śmieci zmieszanych, Ewolucyjnie może trwać nawet kilkadziesiąt lat. My, będący w średnim wieku dzisiaj, jak na przykład pan dyrektor Cycoń, dyrektor drugiego liceum i ja, chodząc do szkoły podstawowej czy średniej, zbieraliśmy śmieci, odzyskiwaliśmy papier, nosiliśmy surowce wtórne, ale było to tylko ogólne zbiórki. Choć i tak przynosiły dość spory efekt. Dzisiaj musimy ze śmieci zmieszanych, tych komunalnych, wyprodukowanych w domu, odzyskiwać wszystko, co tylko się da, bo to da się odzyskać, bo z tego coś da się wytworzyć powtórnie. I temu służy wszelka edukacja ekologiczna. Reasumując, chcę powiedzieć, że miasto Sanok pewnie dobrze dostosowuje się do wszelkich programów zmiany mentalności na proekologiczną. Bardzo nam zależy na tym, żeby młodzi ludzie z wszystkich poziomów kształcenia, a więc ci najmłodsi z przedszkoli, szkół podstawowych i gimnazjów, a także ci ze szkół średnich i sanockich uczelni, byli wektorami wszelkiej idei proekologicznej. Bo młodzi ludzie naprawdę mają duży wpływ na to, jak będą się zachowywać wszyscy domownicy z ich rodzin. Jeżeli będzie wzajemne wsparcie, doświadczenia osób dorosłych, rodziców, dziadków, motywowanych proekologicznym działaniem ze strony młodych ludzi, to właśnie o to chodzi. I niech tak zostanie i niech ten sposób myślenia na proekologiczny również w Sanoku, również w drugim liceum się zmienia.